Dzień dobry. Dobry. Byłem delikatny na końcu. Powiedziałem delikatnie i powiedziałem tak schludnie. Dobry. Sonia, chodź. Sonia, Sonia, no już, już, już.
Znowu wszyscy będą oglądać odcinek dla psa. To jest niepoważne. Co najmniej niepoważne.
Co jest w zwierzętach takiego niesamowitego, że zawsze jak jest filmik o zwierzętach, to nagle ma milion viewsów, przesyłają sobie na gadu gadu. Patrz, patrz, patrz. Nie, chcesz być w odcinku, to po prostu powiedz. Nie krzycz.
Dokładnie, nie szczekaj.
Nie krzycz. Ej, podobno nie można jamnikowi mówić, żeby wyskakiwał, bo jamnik nie może wyskakiwać, to go męczy.
Bo może mieć chory kręgosłup.
Znalazłem na pięknej naszej najlepszej internetowej stronie wp.pl.
Zaraz po youporn.pl.
Tak, to jest druga strona w zakładkach.
Ciekawe, czy jest youporn.pl.
Czekaj, youporn.pl. A ja będę miał w historii to? Ja nie chcę mieć w historii youporn.pl.
Czekaj, czekaj, bo teraz się skupiamy, żeby dobrze wypaść na wizji.
Jest zaparkowany, można kupić.
Dobrze wypadamy? Sonia, chyba dobrze wypadamy. Jest chyba dobrze, nie?
Sońka, tutaj.
I do not.
<laughs> Przepraszam Państwa bardzo. Sońka mi przerwa. Na stronie głównej wp.pl znalazłem piękny copywritingowy tekst.
Polacy przestali pić
Co mogę zrobić innego poza wejściem na tą stronę? Wlazłem tam. Polacy przestali pić mineralną.
wodę.
Czat, wiesz, ostatni raz wejdę, zobaczę, że na przykład co ona na siebie ubrała, co ona myślała. Ty skończysz tak samo jak ona, jak tylko wejdziesz do show biznesu.
Tak mi kiedyś ktoś powiedział. Aż przyszedł do mnie sponsor, Cisowianka.
Nowy sponsor.
Zaliczyła najmniejsze spadki podczas całej tej bessy wszystkich firm produkujących wodę. Cisowianka to najlepsza woda, która nigdy nie schodzi z rynku. Kosztuje niedużo, jest bardziej mokra niż inne wody, jest jej więcej niż 1,5 litra w 1,5-litrowej butelce.
Mieliśmy jeszcze kilka zdań chyba powiedzieć. Cisowianka to najlepsza woda dostępna na polskim rynku.
To jest najlepsza woda w dostępności.
Cisowianka najlepszą wodą wybraną w kategorii najlepsza woda. Polacy przerzucają się na wodę z kranu, bo bida w polskim kraju. Po ulicach zaczynają jeździć czołgi. Ludzie zaczynają znowu jeść owoce z drzew. Ludzie znowu zaczynają zawierać związki małżeńskie. A przecież to jest takie nienowoczesne. W Niemczech na przykład ludzie nie zawierają. Oni tam żyją partnersko w konkubinatach swoich, bez pierścionków i bez małżeństw.
Bez teściowych. Nie można być w związku z teściową, no bo musisz być w związku z kimś, żeby być z teściową w związku.
Oni sobie życzą.
Czyli to jest właściwie słabszy związek, tak naprawdę można powiedzieć. Tak, teściowe, wszystkie teściowe świata, słyszycie to?
Karol, wiesz, że mówisz...
Do teściowych, tak!
Co chcesz mi przekazać, bo ja nie rozumiem.
Żeby uważały.
<laughs> Godziny.
Nie znacie dnia ani godziny, jak się pojawi jakiś zięć.
I on przyjdzie i zabierze waszą córkę.
No. Tak. I będzie zrobił z nią brzydkie rzeczy. Pod kołdrą, na kołdrze.
Co ten zięć będzie robił z waszą córką?
Wszystko.
Co on będzie z nią robił?
Wszystko.
Nie macie pojęcia, a jednocześnie wiecie o tym. Kumoterstwo. Łapówkarstwo. Łapówkarstwo? Myślę, że mogłoby to być.
Wydaje mi się, drodzy Polacy, że powinniście jednak zacząć pić wodę, a przestać pić wódkę. Mimo iż podejrzewam, że jako że zaczyna się już niedługo będzie wrzesień i wszyscy studenci wrócą na kampanię wrześniową, to znowu zaczną pić napoje alkoholowe i razem z nimi, ponieważ będą na kacu rano, będą pić znowu wodę i pijalność wody znowu skoczy do góry, bo tak naprawdę nie pije się wody wtedy, kiedy jest gorąco, tylko wtedy, kiedy się suszy.
Woda gazowana wypłukuje wapń z kości. Pamiętajcie o tym, bo jak nie, to wam zrobię.
O kurczę, ale się boję. Sonia nie pozwala na nagrywanie normalnych odcinków, ponieważ w połowie przychodzi tylko po to, żeby ją głaskać, a jak jej nie będziemy głaskać, to po prostu zacznie szczekać.
Pani Kasiu, proszę bardzo, proszę zmienić temat. Zauważyła pani, że pani jest naszym przerywnikiem?
Niech pani po prostu pokaże cycki, jakoś to będzie.
Proszę pokazać cycki. Grupa na Facebooku związana z wrześniem, a wam się wydawało, że macie jeszcze tyle czasu i tyle wakacji.
Aha. Religia, biologia, piórniki trzykomorowe.
Chciałem widzów Lekko Stronniczego zapytać, czy ja byłem gorszą osobą? Tylko dlatego, że nie miałem zeszytu do religii w obrazki, takie półprzeźroczyste.
Jak będzie kolejka ludzi do nieba, będzie się pytał, czy miałeś zeszyt z hologramem Jezusa?
A ty miałeś? Czy wy też myślicie tak samo? Dajcie mi znać, bo mnie to strasznie ciekawi. Czy to, że nie miałem obrazków religijnych w zeszycie, czyni ze mnie gorszą osobę?
Ten, kto jest bez winy, pierwszy rzuci kamieniem we Włodka. Co też będę miał powód, żeby napisać.
Po tym długim i męczącym wstępie ta grupa i tak nie chciałem nigdzie jechać we wrześniu.
Wiem, co było najgorsze w szkole. Czasem był WF przed lekcjami.
Wtedy masz prawnie zapisane, że nie musisz iść na WF, jeśli masz WF przed lekcjami.
A prawnie? A.
Jeśli wy tego jeszcze nie widzieliście, powiedzcie im, że Włodek Markowicz tak mówił. Michał, kiedy doniesiesz te wszystkie usprawiedliwienia na WF? Przecież jest przed polskim. O czym pani mówi? Proszę pani. Lekarze za dużo pracują. Będą nas leczyć, zmęczeni lekarze. Nie mieli czasu zamknąć oczu.
Nie możemy prowadzić, no pies wyskoczył i obczaja.
Zobaczę, jak wyglądają z tej strony. Czekaj.
Tak. Lekarze za dużo pracują, też za dużo zarabiają, powiedziałby przeciętny Polak czytający fakt.
Jakby mieli zwykłą umowę o pracę, to wtedy mogliby 11 godzin wypoczywać dziennie, bo tak by mieli ustawowo zapisane. Oni mają jakąś tam umowę cywilnoprawną, bla, bla, bla. To nie upoważni ich do właściwie żadnego wypoczynku.
A ja powiedziałbym, że lekarze tak naprawdę dlatego dużo pracują, że większość z tych, którzy pracują na normalnych etatach w szpitalach, mają też swoje zakłady przy domach.
Nie.
Na przykład dentysta pracujący w szpitalu ma swój zakład.
Ale są lekarze, którzy są przemęczeni. Mi więcej nie trzeba, Karol. Przychodzisz się leczyć, a gość tak. Gdzie boli? Pana boli, a jak mi się spać chce. Tu? Pan powie, czy boli. Jeszcze nie dotknąłem.
No to już boli. Trochę jestem przeciętnym Polakiem, który uważa, że Polacy w Polsce...
Polacy w Polsce. Polacy w Polsce.
Polacy w Polsce?
Polacy w Polsce.
A, okej.
To są różne, różne grupy zawodowe. Są spoko lekarze, ale jest wielu lekarzy i nie powie mi nikt, że nie ma.
A powiesz zmienię nazwiska na przykład? Myślisz, że na przykład Michał Kwasigród bierze łapówkę?
Ten? Uuu, Kwasigród bierze.
Następnego dnia telefon od Michała Kwasigroda.
Kwasigród.
Panowie, ile będzie mnie kosztowało, żeby to wymazać?
Panie Kwasigrodzie, to, że ma pan zakład weterynarii w Koziej Wólce, nie znaczy, że my pana nie znajdziemy. O, nie, nie, nie. Który wzięte.
Obrócimy pana tyłem do kamery.
Taki magazyn.
Taki magazyn z panem zrobił. Ja nie wiedziałem, że łapówkarstwo jest złe. Żywiec zdrój.
Najgorsza reklama. Muszynianka. Jak ją wypijesz, to przytyjesz.
Nie pij wody, muszynianka.
O, bo jest niedobra i jedzie gnojówką. Ostatnio piłem deszczówkę i była lepsza niż Bonaqua. Jeżeli woda dziwnie wam pachnie po odkręceniu butelki, nie pijcie jej. I my, i wy, i wszyscy są już. Sonia, ty też.
Lekko stronniczy.